Siemaneczko widzu, dopóki mam twoją uwagę, chciałabym cię zaprosić na moje streamki na Twitchu, bo może nie wiesz, że streamuję na Twitchu. Link do Twitcha masz w opisie oczywiście. Siema, dzień dobry, ja jestem chora, lodówka się wstydzi, ale y, robimy konkurs na najlepszą baseniarę. Więc ja już mam swojego kandydata na pierwsze miejsce, ale lecimy z <laughs> przeglądem baseniar. Giga słabe oglądanie TikToka, nie słychać jej, nie widać jej. Tu niby ją widać, ale tak nie do końca. O kurde.
Anyways, what was I saying?
Dobra.
So I like, damn, I'm gonna come back. Nope, no kids.
Tam ma dupsko na wierzchu.
Ciekawa perspektywa. Ciekawa perspektywa.
Co? Ciekawa perspektywa? Na dupsko? Czekaj, muszę ci podgłosić. Dobra.
Come here. Dude, I wanna get this. I wanna get this lizard so bad. I wanna like hug him.
Pani leży przodem, znaczy tyłem do kamery.
He's so cute. Should I bring you back home?
Pokazuje nam sw- swój,
Can I bring you back home? Is that like allowed on a plane to bring a lizard?
swój tyłeczek.
Do you need a passport for it? How do you bring a lizard back home?
I no chyba, no chyba jest szczęśliwa, ale ja na jej miejscu bym się tutaj pływała sobie, a nie patrzyła jak, nie wiem, na czatę i na muzykę i, i leżała w cieniu i nie opalała się nawet, także kinda do wyjebania.
I'm not going to because I don't wanna like steal it from like his life. You know what I mean? And obviously Florida's way better than Saint Louis. But like, what if? How would you get a lizard back? You can come.
The lion. It's pretty sick. And then King Julien, the lemur. That's pretty much all I know about Madagascar is, is from that movie.
Pani w rękawicach ma bardzo ładny kostium. Było nawet też git.
That's mostly of what, what my knowledge is about
Ma loda z tyłu. Hehehe.
Fajny.
Madagascar.
Fajny lodzik, mówisz?
<laughs> I'm about to whoop some ass.
Fajny, fajny, taki różowy.
Let's go.
Hmm.
I'm ready, dude. I'm so ready. I'm pumped.
Głos typowej pani z kamerek. I to jest mój kandydat na, na pierwsze miejsce. Wydry morskie. Pływające sobie. Ej, no nawet tu jest napisane others, others, others. No, no tu jest napisane.
Mówiłem, że
Jesteśmy debilami.
A mówiłem.
Bo już sprawdzaliśmy, bo przez pięć minut czy tam dziesięć siedzieliśmy i zastanawialiśmy się, co to są za zwierzątka. No ale patrzcie, jakie one są super.
<unintelligible> Dupo.
Jak tańczy dla nas. O my god. Szalone zwierzątko.
Ej, on sobie a nieważne.
Nie ma plaż.
Ma ładne uda, w sensie...
Ale tu plaż nie ma. Tu jest tylko jacuzzi.
No, nie ma plaży. To minus za to, że nie ma plaży. Ale ma w miarę ładną buzię. Ładne oczy ma duże takie. Ale boję się jej trochę w sumie. Jak tak robi, jak się tak patrzy. Nie rozumiem kontentu, ale no. Ale ładne ma, ładne ma biodra, uda i no. I to jest aktualnie, ta dla mnie pani jest na drugim miejscu. A dla ciebie kto jest na drugim miejscu? Bo rozumiem, że na pierwszym miejscu są foki. Nie foki, tylko wydry.
No jasne, tak, a dalej jest jeszcze.
Lecimy dalej. O, to jest też pretendent do tego.
Everywhere.
O, tu jest jakieś zwiedzanie chociaż.
うん。この前ね、maybe few, few days ago, two days ago, I went to Donki.
Hola.
I went to Don Quixote and <laughs> I didn't get anything.
Nie, no nie mówi po angielsku. Chociaż?
I was just looking around what they have, and when I trying to leave the Don Quixote, <laughs> the you know the
Nie, dobra, mówi po angielsku.
Hmm. Fajne palmy.
machine that if you have something that is not paid,
No tak, takim mieszanym angielskim mówi.
No.
they gonna got
Giga nudne. O, to jest drugie...
O, to jest
Znaczy ja nie lubię pierścieni, ale ma ładne oczy, więc drugie miejsce.
To są pierścienie.
<laughs> No. Ta pani chodzi. Fajne ma spodnie. Chciałabym mieć takie, ale bym wyglądała po prostu jak, nie wiem, kamień.
Mm. Dla mnie trochę za mało dupy. Jak są baseny, to za mało dupy jest.
Ale plecy są to, tatuażowe.
Ale nie ma.
O, podoba mi się ten dźwig. Zajebisty jest. Dźwig jest super. I ten w tle też jest fajny.
Gdzie jest jacuzzi? Ja się pytam.
No jest plaża, nie wymagajmy za dużo. Jest piasek. Tam piasku nie było. Znaczy nie, był w sumie u tamtej deski, to tak...
Oh, see jumper.
O, dużo dupy.
I'm really sorry about that.
O, Cetaphil, polecam. Jak ktoś ma problemy ze skórą, to Cetaphil, polecam.
So,
Ja to bym dał.
uh, we can help in here with me all the time.
Chujowa trochę jakość. To jest najwyższe, jaką mogę ustawić.
Please don't be more sad.
Pani, panie na
Ale...
Never, never.
kamerkach mają takie kamerki, że tak im pikseluje.
Okay? Uh, the life is beautiful.
I to jest specjalnie dla Chińczyków, bo jak zmniejszycie sobie ten, tak samo, taki protip, jak oglądacie um, filmy dla dorosłych, to zawsze przymrużcie oczy, będziecie widzieć ten, to, to co jest zamazane, nie?
The life is is the best.
Ta pani jak dla mnie do wywalenia przez słabą jakość kamerki. O nie.
Ojej. <chuckles> Nie tam.
O nie, to jest taka typowa ruda z tego.
Nie, nie.
Ze, st- ze strony dla dorosłych.
A dobra muzyka leci.
No water bottle, thanks. It, it stays cold for like ever, like forever and ever.
Myślisz, że jak wyślę jej donate, to podpiszemy na brzuchu?
Ja bym wolała być na dupie podpisana z serduszkiem.
Tamta miała lepszą dupę.
Oh my gosh, what are you doing over there?
Możliwe.
O wiele.
Oh, my lily pads are together again.
Podoba mi się ten róg tego, tego.
Takie
Tego, nie wiem co to jest. A, ej, ty on ma <laughs> kurde.
Lilie wodne.
Lilie wodne ma. Ty, ona ukradła. Zajebała. Lilie wodne.
Yeah, it's a flannel dog.
No może next, please?
Flannel dog.
O, piesek!
It's a shirt.
Dobra.
Dobra, piesek okej.
Pani, pani z filmów dla dorosłych podium, podium za pieska.
Like, it's uh, it's pretty big and it covers a lot of her back.
Nie, tamto było lepsze.
Która?
Tam wcześniej, ta, no.
Ta z, z kamerką z tej strony dla dorosłych, ta ma chociaż lepszą kamerkę.
Tak, tak.
U niej dupska nie, nie, nie było widać. Co ty gadasz?
No jak nie było, patrz.
No dobra, widać, ale tam, tam nie, żadna ma, nie ma lepszej dupy. Która pani miała fajną dupę? Znaczy nie widzieliśmy jej dupy, ale ta pani była fajna.
Ta.
Tylko przeraża mnie, jak się tak patrzyła przez chwilę tutaj w górę.
No to może mieć dobrą.
Przerażało mnie to.
To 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 może mieć dobrą dupę.
O, pa, ona ma hot doga tu. O, obgryza paznokcie.
Nie banan?
Nie obgryzaj paznurków.
To jest banan chyba z tyłu.
Z banan albo hot dog wygląda. Dobra, next. O. Boże, ta pani ma dziwną minę, niepokojącą.
Uuu.
Ludzie. Wakacje.
O, dupa jest.
Dobra, mamy dwie dupy już zaliczone. No, prawie trzecia dupa była.
Uhuhu.
O, no tutaj taka niezbyt, niezbyt.
No proszę, proszę. No tylko Kostium, kostium zasłania.
No bo to już starsza pani. No. I w dodatku starsza.
Uuu.
O, jak jest... O kurde, jaki dupek! W sensie jaka dupsko, jakie dupsko było. O, a, o, kurde.
Wow, ale pięknie. Tutaj. O, tu wypięta.
<laughs> Bardzo podoba mi się ten pan, który chodzi i robi przybliżenie na dupska.
To jest dobry content.
O, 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 o.
O, o, o. Bliżej, bliżej, bliżej. Dobra, dobra.
<laughs> Bardzo mnie zastanawia ten pan, naprawdę.
Fajne, fajne.
Powinien tak na brzuch jej stanąć.
Tam rozkraczona była.
No. Ej, ale czułabym niekomfort być w takim ścisku. Ja czuję niekomfort wśród dwudziestu osób w klasie, to dopiero takie coś.
No tam jest tłok, ja pierdzielę.
No, to tragedia.
To ciekawe, jak on ma ten, czy ma w spodnie wsadzoną ten telefon, czy co.
Myślę, że nawet normalnie może chodzić z tym telefonem, bo ktoś
No nie, jak, wiesz co, jakby ludzie zobaczyli, że przybliża się do lasek, o którym widać dupska, albo ogląda się za nimi, no to...
No, słuchaj, niektóre tam nawet nosiły do tego.
Mm.
Było kręcone. Ule spalona.
O, nie spalona. Proszę, co...
Opalona, opalona.
Boże święty, co ty gadasz? Pani była czarnoskóra i miała bardzo ładną karnację. Właśnie miałam mówić, że ładną ma karnację i fajny do tego dobrała strój kąpielowy. Dobra, minus za słaby internet. Jezus Maria.
No tutaj jest zakryta. Wstydzi się trochę.
Jakaś taka płaska, jakaś taka płaska.
No mi się wydaje, że te dżinsy tak po prostu tam No.
Puszczają dupsko. To, to czekaj, wrócimy do tej pani za chwilę.
O.
O, mężuś, chodź.
Tutaj ciekawostka.
Do you have time? It's still early. Okay, guys, and probably in the, about like
Kolejny body painting.
Nawet ładna.
ten thirty, so at ten, we're gonna drain the water.
Mm. Nie lubię takich azjat azjatyckich tych.
It is very loud. Thank you, Uppy, by the way. Thank you guys for following me, by the way.
No i co? I dostała pięćset cheersów za co?
Follow me, thank you. Thank you, thank you to Uppy.
Za siedzenie w basenie.
Woo!
I te, ale dobre, ma lilię wodną. Jezus, dobre.
No proszę, proszę.
A tu nie ma tego basenu, ani jacuzzi, ani plaży.
Mm. Tu nie ma nic. W sensie jest coś, ale
Cyce są. To jest taka, to jest pani od angielskiego.
zakrywane. No nawet sobie moja mama mogła być.
No. No nie, ma płaską dupę.
Ale nie wiesz tego. By musiała zdjąć.
No nie, no ma płaską dupę.
Nie, nie ma płaskodupia.
Masz Instagrama, nie masz mas... <laughs> Ma ładny sweterek. No ma płaską dupę.
No, Ale Dobra, może ma.
<laughs>
Może ma płaskodupię. Ale odkurzacz fajny.
No też bym taki chciała mieć.
Jakby mi odkurzyła, to spoko.
Ciebie może odkurzy. <laughs> O!
O, dobra, to ciekawie.
Yoga. Chociaż muzyka taka niezbyt jogowa chyba. Gdyż ja się nie znam.
A stópki są?
Uj. O nie, French na stópkach. Na paznokciach. Ja pierdzielę.
Są stópki.
Nie.
Mm.
O Boże, co to jest? Foka.
O, i gra na trąbce.
No. Ten co myślałam, że se żygnie przez chwilę. No.
Będzie klepa.
Oj, zajebiste! To jest dobry content. Tu, tu. To jest jakaś wiksa. O! O, o, o. Rozkręca się, rozkręca się. Dawaj, dawaj.
Drop, drop będzie, drop.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Zara jebnie, zara jebnie.
Spodziewałam się czegoś lepszego.
To fajne jest. Tylko szkoda, że się to kręci i się kręci, nie przykładowo fikołka nie zrobi w powietrzu.
Tak jak tamte wydry, nie?
No.
Wydry lepsze.
Mm.
Dobra.
No proszę, proszę. O, tam widziałem trzęsienie dupą było. Hmm.
Nie ma dźwięków, nie ma dźwięków.
Biegowisko na kroczek.
Pani masuje. Jezu, jakie ma stopy blade. A tutaj takie ten... A dupsko się trzęsie.
Nie polała.
Czemu stóp sobie nie opalają ludzie?
Miała te stópki ubrane. No to wychodzi.
Jezu, mnie by taki mas... O nie, fuj, nie dotykaj. Jezu, ochyda.
O, stópki.
I teraz przejdzie na całą resztę tego, tego. Nie dotykanie stóp i przechodzenie na resztę ciała w dalszym ciągu jest takie obrzydliwe dla mnie, że to jest tragedia. Jak masujesz nogi, masujesz nogi. Jak masujesz stópki, masujesz stópki. Jak masujesz plecy, masujesz plecy, a nie najpierw masujesz stópki, potem plecy, potem nogi, później znowu stópki, później znowu wracasz do czegoś innego. Dla mnie to jest obrzydliwe. W ogóle stopy są dla mnie obrzydliwe.
Hmm. No, to ciekawie się dzieje. Coś wychodzi co nieco.
Mm.
Ale ma soczewki takie.
No. Dobra. Pani do wywalenia, bo gada po hiszpańsku.
No aj, ale to nie chodzi o dźwięk.
No ale tak czy siak.
Chyba anime.
A tam se bekła, ja pierdolę do wyjebania.
Tu walka sumo?
Chyba ta. Walka sumo w wodzie.
Ale ucieka.
<laughs>
Po co tu biega?
To jest trzecie miejsce, bez kitu. Już wolę facetów oglądać niż laski, które... W sensie, nie, trzecie miejsce jest tamta pani z fajnymi udami.
Mało dupy. O, to jest koks.
O.
I ta muzyka.
Tu, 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 tu. Zajebista.
I trzydzieści dwa godziny live.
No i super. I zarabia na tym pieniądze? Nie, nie zarabia, bo nie ma subów. A ma, dopiero to jest ten siedemdziesiąt cztery obserwacje. A można donate'a im wysłać. O Jezu.
O, ale koks. Taki kot? Patrz, jakie ubranie ma.
No właśnie widzę. Puszczam se misia.
Fajne.
O kurwa.
Uuu.
Что, что,
Proszę pana.
что случилось?
Ja, ej, jestem ulana, co nie? Jezus Maria.
Ой, этот парень поет.
Śpiewa, śpiewa.
Proszę pana, dlaczego pan to robi? Ładne ma brwi. Chciałabym mieć takie gęste brwi.
Ja mam krzaczaste.
Nie musiałabym je malować.
Ja wiesz, jakie krzaki mam?
А где это начинается?
Ros- Rosjanin! Nie, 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 to nie wspieramy. Nie wspieramy pana. No to...
Mm.
No to chyba tyle, bo tam już są jakieś mało popularne. Jest za późno na oglądanie takich. A to i tak, to w sumie tyle. Niezbyt dużo tu rzeczy zostało.
Jakieś koty.
Co?
Kot tam jakiś jest.
No tu jest karp jakiś.
Ryba.
Ryb. Ryb.
Ryb, ryb.
Ryba. Nie ma tu kotów. No tu jest kot jakiś ble.
Nie. Czemu ble?
Nie wiem.
Ale pływa.
Ta muzyka.
Zaciął się chyba. Flaga ma.
Chyba ta. No dobra, no to dla mnie podium. Znaczy takie ten, no to to są yy, te wydry morskie. Potem te zwierzaczki gdzieś tu były.
Takie te kaczki?
No. Bez dźwięku, ale chociaż kaczuchy.
To by
Później są panowie uprawiający sumo w tym, w basenie. Potem jest pan chodzący i patrzący na dupska. Potem jest ta pani. I to tyle. A dla ciebie?
No to też te foki tam fajne se, czy tam wydry sobie pływały.
No.
Eee, potem Hobbita w sumie też bym sobie obejrzał, albo te Władca Pierścieni.
No.
A potem ta była fajna z dupą.
Która z dupą?
Ta, nie pamiętam.
Ta, co ma kamerkę dla tych? Ta?
Ta, ta, no, no, ta była fajna.
Lubisz Brazylijki, takie mamuśki lubisz, dobra, dobra.
To mamuśki.
No taka mamuśka z niej jest.
I ta Azjatka też fajna była.
Ta, no.
No, fajna Azjatka.
No i jeszcze jedno.
No i w sumie to też ta w zielonych. Też miała fajne.
Zielona.
Jakby się obróciła, to fajnie by było.
O. Czyli w skrócie wszystkie, większość osób to są, przynajmniej, przynajmniej u mnie, to są panie, które, znaczy to są kanały, które w ogóle nie są związane z tym. Um, mm, czyli w sumie wygrała ta pani, jeśli chodzi o taki stricte content. Polecamy tą panią, jak już macie coś oglądać, to panią chociaż z ładnymi udami.
To dlaczego? No, dupę ma pewnie dorypaną.
No.
No ale nie chcę się obrócić.
Ma Instagrama?
O. Chyba skorzystam.
No, weźmy. No nie, no co, jaki free, jak tu nie ma free? A, subscribe. No na pewno. No, ma ładną dupę chyba, z tego tak patrzę tutaj.
No, dobra, jest dupa.
Dziena za oglądano, ziomki. Do, do następnego na streamkach. Pa, pa.
U.
Pożegnaj się.
E, ba, ba.